Tak, słucham?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę pana, moje nazwisko Tymoteusz Bielas. Ja tu dzwonię, mam tu numer trochę z ogłoszenia, trochę z polecenia.
Tak?
Głównie z ogłoszenia, bo ja o co chodzi? Wie pan, bo ja tu niedawno dostałem pracę, tam jako płytkarz tam jestem, nie? Tam wszystko, że tak powiem, ogarniam. Tam płytki, fugi, kleje szczególnie, tam w łazienkach kładę, no w salonach, no wszystko.
No. Mhm.
W większości prosto robię. I tam ostatnio taką zlecenie dostałem u takiej baby, jakiejś artystki, wie pan, wymagającej, jakiejś miastowej tam. Ona robiła jakąś stylową sutenerę sobie urządzała, tam jakieś niebieskie żarówki, wie pan, dziwne obrazy, żyrandole, jakaś taka lodówka, jakaś taka dziwna lodówka dwudrzwiowa z jakimś tam plastikiem, co jak się wcisnęło, to jakiś tam lód się wysypywał, ja chyba jakaś wada, nie wiem.
No. Mhm.
I ona mi płytki kazała położyć, jakoś takie pomarańczowe, z dziwnym wzorem.
Mhm.
I ona po prostu pojechała, kazała mi wzór. Ja ten wzór, wzór po swojemu postarałem się ułożyć, bo ona to podała jakieś totalne bezguście. Taką jej ułożyłem, wie pan, jakąś mozaikę podkarpacką.
No.
I ona po prostu wraca tam z tego swojego spektaklu i ona mówi, że ja, ja jestem straszny wazon. Nie mam stylu. I to, co to znaczy? To jest jakiś komplement?
A ja nie wiem, ale o co panu chodzi, bo ja nie rozumiem teraz, po co mi pan to mówi wszystko.
No bo pan ma wazon. Pan, pan ma, u pana jest wazon.
No jest, no jest w ogłoszeniu, mam tam taki wazon, nie?
No to pan jest wazon też? Jak to jest?
Co?
To pan jest wazon? Pan też jest wazon? Bo ja nie rozumiem.
Znaczy ja... To, to znaczy się po prostu ja miałem taki, no bo po rodzicach jeszcze, został taki wazon, mam takie różne rzeczy, prodiż, takie dałem to na O L X-ie do sprzedaży.
A. A. No bo ja z tego dzwonię, bo wie pan, ja to, to, to jestem po gimnazjum prosto i tak, i ona do mnie, że wazon, ja tak szybko rzucałem w internet i patrzę, że pan mi tu wyskoczył wazon, to, to, to te wazony to są w porządku? To jak to?
To jest taki wazon, no po prostu, no to z dawnych lat, nie? I po prostu jak ktoś kolekcjonuje coś czy coś, to...
Ja nie jestem z dawnych. Ja jestem tu teraźniejszy, z tych lat. To z jakich lat jest ten wazon pana?
No tam już ze trzydzieści lat albo więcej będzie miał, nie?
No ja mam trzydzieści cztery i pół teraz.
No wie pan, na O L X-ie podałem to, co mam, nie? Po prostu, no nie wiem jak, jak tego, jak babka to może pomyliła numery do pana albo coś, nie? Ja to mam po prostu na Konwaliowej sto dwadzieścia, jak komuś coś do tego, to se może podjechać i zobaczyć, no.
A, to jakbym zobaczył, to by...
Jak pasuje, to tego, no. no.
No bo, no bo ta babka, wie pan, ja tak zmęczony po tej pracy, ja jej ułożyłem te płytki w tą mozaikę, tą podkarpacką i ona mówi, że ale z pana wazon. Ja mówię, no ale, no to ja wyszedłem, ona mi zapłaciła, co prawda zdecydowanie mniej.
Ale, ale nie rozumiem, no, powiedziała, ale z pana wazon, a pan do mnie dzwoni, że ja wazon, no. Ja się tego nie rozumiem.
Nie, no bo u pana jest wazon. Ja się chciałem zapytać, co to jest? To jest dobra cecha?
No to, to jest, to jest taki, no wie pan, ja się też na starociach nie znam, nie?
No.
Po prostu, no.
Mhm, mhm.
Zostało to po rodzicach po prostu i, i no to jest taki wzorek, no tak jak na zdjęciu jest.
Ale to jest ładne? To ładne to jest?
Jak wejdzie pan na przykład na O L X,
Wysokie? Bo ja jestem wysoki. Wysokie to jest? Ile to ma?
No to to, że pan jest wysoki, no to to nie znaczy, ile wazon jest wysoki. No, no nie rozumiem pana.
No ja tej babki też nie mogę zrozumieć, bo mówią normalnie, nieraz mówią, ale że spaprałeś, ty gamoniu, coś, a ona, że wazon.
Wazon jak wazon, no.
No ja nie wiem.
Ale wie pan co, pan w ogóle, ja nie wiem, o co panu chodzi, bo pan kurde cały czas opowiada mi o jakiejś babce, której nie znam, nie wiem, o co chodzi, po prostu jest na olejnicie.
No ja pana też nie znam, ja się chciałem dowiedzieć, no bo no tu Jezu pana, ja wchodzę, bo mam w telefonie, patrzę, wpisuję wazon i pana wyskoczyło chyba pierwsze, no to patrzę, zadzwonię. I pan tu mówi, że to jest jakieś małe, ile to mierzy ten wazon?
A ile może mieć tam, zaraz panu... Krzysiu, weź no zmierz, ile ten wazon będzie miał.
Może tak w bicepsie tam najlepiej. Czy tam w bicepsie, czy, czy jak pan?
Proszę?
Czy w wzrostu? Bo mi chodzi bardziej,
Jak to?
ile on ma? Niech pan zobaczy na szybko.
To jest wazon do kwiatków, proszę pana.
Do kwiat? Że co? Że tam można wkładać?
Wie pan co, nie będę, nie będę z panem dyskutował, bo pan w ogóle chory chyba jest albo coś, bo ja nie wiem.
No ja,
Jak pan, mówię panu, że to jest wazon stary taki, że można kwiatki włożyć coś.
ja jestem po gimnazjum. No to dobra, no to ja, to ja bym podjechał, ale to nie wiem, czy dzisiaj, no zobaczę to. A tam się kwiaty kładzie, to ja sobie nie będę nigdzie kwiatów wkładał. No to ta babka jakaś chora jest, a nie. Ja muszę do niej jeszcze zadzwonić, pogadać, bo to jest dziwna rzecz.
To, no to niech pan sobie do, do, do babki dzwoni, a tego, no to na razie.
No życzę zdrowia, przepraszam.